Cześć, witajcie na kanale EQStrian Vlog. Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam pielęgnację wraz z marką Ekinat. Naszym modelem będzie dzisiaj Quantico. Przed rozpoczęciem nakładania wszelkich specyfików, kremów, psikania konia należy go dokładnie wyczyścić. Dlaczego? Kurz i brud, które zostają na koniu w połączeniu z wszelkimi płynnymi specyfikami, może stworzyć nieprzyjemną skorupkę, którą trudno później wyczyścić. Oczywiście nie można zapomnieć o kopytkach. Warto czyścić kopyta przed i po treningu, żeby zobaczyć, czy nie ma tam żadnych kamieni, szyszek czy innych ciał obcych. Teraz będę psikać Tico własnoręcznie zrobionym przeze mnie sprayem na owady z wody i olejków eterycznych. W lato warto używać sprayu na owady. Tak jak mówiłam, można wykonać samemu taki właśnie spray za pomocą wody, olejków eterycznych. Uwaga, nie mylić z olejkami zapachowymi. I można tam też dolać trochę octu, niektórzy ludzie nawet dodają czosnku. Teraz psikamy grzywę i ogon konia odżywką. Odżywka, jak sama nazwa mówi, odżywia włos. Dodatkowo bardzo ułatwia rozczesywanie, czyli nie musimy szarpać konia podczas czesania. Kiedy już psikamy grzywę i ogon, warto trochę wetrzeć specyfik we włos. Potem należy chwilę odczekać, żeby odżywka zaczęła działać i następnie można przystępować do czesania. Jak widzicie, po użyciu tej odżywki idzie naprawdę łatwo. Nie można zapominać o ogonie. Lubią się tam zaszyć wszelkie owady, robactwo, czasem jakieś patyki i brud.
Tutaj mam spray do oczyszczania miejsc wrażliwych, takich jak nos, okolice głowy, uszu i oczu. Tutaj mamy chusteczki do oczyszczania oczu i nosa. Można nimi łatwo dotrzeć do różnych właśnie takich miejsc. Warto w lato zadbać o czysty nos, ponieważ piasek, ziemia wysycha i łatwiej dostaje się przez to kurz do nozdrzy. Niektóre konie na początku mogą dziwnie się czuć podczas czyszczenia chusteczką nosa czy oczu, ale należy je do tego przyzwyczaić. Później będą stać spokojnie i nawet będą zadowolone z czystego nosa. A tutaj mam krem regeneracyjny, który nakładamy na świeżo zagojone rany. Kremem smarujemy nie tylko świeżo zagojone rany, ale również wszelkie przetarcia. Mi na przykład ten krem bardzo pomógł w przypadku otarć od nachrapnika u Perona. A tutaj mamy atomizer z płynem, który wspomaga porost sierści. Jeżeli przetarcie czy ubytek sierści jest już odpowiednio zagojony, możemy użyć takiego sprayu na porost sierści. Powinien on pomóc nawet w najcięższych przypadkach. Ok, mam nadzieję, że film Wam się spodobał i zachęciłam Was do korzystania z oferty marki Ekinat. Oczywiście zapraszam Was na Facebooka, Instagrama oraz grupę Equesta i się z Wami żegnam. Do zobaczenia, cześć!